dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Mój szkoła Ark właśnie się zakończył ogromnym sukcesem i postanowiłem wrócić do Robloxa. Tym razem padło na Traversal, czyli symulator Elo Batalionu Zośki. Niestety Traversal to nie jest prosta gra, więc nie wzięliśmy ze sobą Maciasa i Liego. Możecie powiedzieć, że to trochę niemiłe, ale jakbyście musieli patrzeć na takie epickie zagranie każdego dnia,
Nie! Bro, ja umieram ze śmiechu.
Czego ja się...
to byście podjęli tę samą decyzję.
Nie.
Chodź, dźgamy go! Get his ass! Nice.
L.
Możecie pomyśleć, że skoro nam tak dobrze poszło z początkowym przeciwnikiem, to przynajmniej pierwszy poziom nie sprawi nam trudności. Niestety, życie nie jest takie proste.
Spamić. Bro, ja mam... Nie mam ci... Nie. To my musimy lepiej z nim.
Dzięki.
Prawdopodobnie.
Mhm. Nie wiem, jak się aimuje w tej grze.
Ja mówię do mojej...
Nie! Walimy go na łeb, walimy go. O!
Nie. Nie, on spamuje.
Nice!
Nie.
Nie! No Bruno, daj mi walnąć tu! Na szczęście potem zrozumieliśmy, o co chodzi w grze. Widzicie, jak podejdę od tyłu i on mnie nie zauważy, to mam taki czerwony znacznik i wtedy oponent jest na strzała. Tylko trzeba podejść od tyłu. Wiecie, coś, czego nie zrobiliśmy w samouczku.
Będzie przyjść. Nie.
Nie! Ale kombo!
O, S. Jestem w stanie to otworzyć. Crowbarem.
Okazało się, że granie poprawnie w grę pomogło nam z łatwością przejść pierwsze dwa poziomy. Kto by się spodziewał. Niestety na poziomie trzecim sprawy zaczynają się komplikować, bo jak normalnie wszyscy przeciwnicy są rozpierzchnięci po mapie, tutaj zebrali się w grupce przy ognisku, jak na kolonii szkolnej. Ale to sfraudowaliśmy.
Ej, ale ja, ja mam skądś nóż, więc S. Otwieraj. Uważaj, bo są frajerzy. O, tu jest cień, dobra. Co, nie musimy jakoś przejść sneaky.
Dobra.
O, tu nie ma cienia. Chodź za mną, biegnij za mną. I know, I played this game before.
Nie, nie!
Nie! Nie, on cię zo... Nie, co ty robisz? Biegnij, bro.
Tutaj. Nice.
A, bo do bicia potrzeba staminy. Ten jest na hita.
Nie, generacyjny frauding.
Nie no, przestań.
Jak widzicie, nie poszło nam za dobrze, więc spróbowaliśmy pójść z innej strony. Ten plan jednak też zawiódł. Totalnie nie z mojej winy.
Nie!
Nie, nie trafiłem!
Nie, bij go.
Bye, Nie! Mimo tej porażki musieliśmy jakoś przejść ten poziom i znaleźliśmy w końcu sposób. Generatory. Kiedy wejdziesz za generator, to A I dostaje raka i cię nie widzi, co pomaga nie tylko w chowaniu się, ale też w braniu przeciwników z zaskoczenia. Fuck.
Dobra, jak do... On... Do... Nie, oni ogarnęli.
Nie, oni ogarnęli! O, zabiłem, zabiłem jednego.
Bigo. Za nami, za nami.
Nice. Nie, nie, nie! E, jestem, mam jakieś dziesięć.
Brat tam podbiegł.
Ale mam. Ja biję crowbarem cały czas.
A to tu otwieraj. Błagam, dajcie nam safe'a, my tego nie dożyjemy. O, jest safe.
Jest! Jest! Poziom czwarty był zdecydowanie najtrudniejszy ze wszystkich. Jedyną rzeczą, którą musisz zrobić na początku, jest wejście do domu.
Ty masz życie jakieś? Nie mogę.
Próbowaliśmy więc przeforsować się prawą stroną i zginęliśmy jakieś dziesięć razy, zanim Tadeas powiedział to.
Schowaj się w cieniu. No jakim on zignorował mojego bloka? Fajnie, fajnie.
Nie, ja muszę iść naokoło. Jednak z lewej strony to trzeba zrobić.
No ty śmieciu! Dzięki, Tadeas. To nie tak, że właśnie zmarnowałeś dziesięć minut z mojego życia. Wybranie właściwej drogi nie znaczyło jednak, że będzie łatwo. W domku w każdym pokoju są porozstawiani przeciwnicy, więc musieliśmy być cały czas uważni.
Dopiero jak otworzy-, otworzymy te podwójne, to tam ktoś będzie.
O, on nas zauważył.
No kurwa, bo mi... Kombo.
Nice, dobra.
Schowaj się. Nie!
No nie, no. Co on zrobił za dodge'a?
Dobra, chowaj się, chowaj się. On miał chyba leczenie. S.
Co? Co to? Daj mi leczenie, please. Co za bullshit. Dosłownie mi się poświetliło mi
O nie, nie, chowaj się. Do cienia.
Nice!
Kombo. Czekaj, muszę stamina odnowić. O, no tu jest. Nie.
Jak?
Dobra, dobra.
Dawaj. Jezu, w końcu.
Dawaj, bro, dawaj, bro. O Boże.
To był ostatni poziom, łatwiejszy niż poprzedni. Mimo wszystko życie szybko zweryfikowało mój optymizm.
Wracaj, wracaj, wracaj. Tam jest ich dwóch, czego nie rozumiem.
Co? Okej. Wygrasz to, wierzę w ciebie. Tak jak widzieliście, pomimo tego, że przeciwnik miał czerwoną kropkę w momencie uderzenia, nie umarł. A co gorsza, kosztowało mnie to moje życie. Tadeas może i przeżył, ale my mieliśmy trudności razem, co dopiero w pojedynkę. Jednak w tamtym momencie to nic nie znaczyło. Jeśli jest jedna rzecz, w której jesteśmy dobrzy, to robienie rzeczy, których nikt się po nas nie spodziewa. Czy to w negatywnym, czy pozytywnym znaczeniu. Co z tego, że zamiast dwóch debili gra teraz jeden? Jeśli jesteś wystarczająco zdeterminowany, jesteś w stanie osiągnąć każdy cel. I to właśnie miał zrobić Tadeas. O, leczenie masz, leczenie, leczenie.
Chłopie, żyjesz.
Pierdolę.
O kur...
O kur... Weź go, weź go, weź go. O kur... Dobra, nice, dawaj. Teraz, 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 teraz.
O kurwa.
Nie! Nice, dobra! O mój Boże. Nice. Tadeas właśnie trafił w krzesło i wyraźnie przegrywał walkę. Czy to miał być koniec? To był dosłownie ostatni przeciwnik. Teraz nie można było się poddać i być może jedyne, czego potrzebowaliśmy, to żeby po tym całym bullshicie, który nas spotkał, szczęście się w końcu do nas uśmiechnęło. Nie! Dajesz. Spocenie gaming.
Jest.
Nice, nice! O mój Boże!
A, bo to był ten crowbar tree.
Ale to walnięcie w krzesło to było tak
Jest.
Ja... To walnięcie w krzesło mógł być takim generacyjnym trolem.
Aha, przejście z Fade'a. Czy to jest koniec gry?
Przejście z Fade'a. Tak samo przejście z Fade'a.
To jest przy... Czy to jest koniec gry?
O, absolutnie nic nie widzę, lol. A nie, dobra, okej. O nie, bro.
Tak, to był koniec gry po prostu.
To jest koniec gry. To jest koniec gry.